Z drogi, bo jadę Oho, będzie drift. Kiedy myśleliśmy, że Cyberpunk 2077 wreszcie powoli odciąć się od Wiedźmina, CD Projekt Red znowu wywinęło kolejny numer. Polskim głosem postaci żonego Silverhanda, granego przez Keanu Reevesa, został Michał Żebrowski. Aktor znany oczywiście z roli profesora Andrzeja Falkowicza w serialu Na Dobre i Na Złe. A no i jeszcze grał Wiedźmina w serialu i filmie. Głównemu bohaterowi gry, no bo Johnny Silverhand jest poboczną postacią, głosu życzą Kamil Kula oraz Lidia Sadowska. Te informacje ujawniono w ramach Międzynarodowego Festiwalu Komiksu i Gier w Łodzi. News z kategorii cieszyć się czy płakać. Gra Mario Kart Tour zaliczyła fantastyczny start. Według grupy analitycznej Aptopia tę mobilną produkcję pobrano ponad 10 milionów razy w ciągu 24 godzin, co przebija popularnością Pokemon Go. Minusem jest natomiast to, że gra podobno zawiera sporo intruzywnych mikropłatności, lootboxy, a nawet, uwaga, przepustkę za 5 dolarów miesięcznie, dającą dostęp do lepszych trybów gry. Czyli trzeba płacić abonament na jedną grę? Chyba ktoś w Nintendo za bardzo kocha złote monety, albo przydawkował grzyby. A skoro już mówimy o złotych monetach, ujawniono, jakie firmy otrzymają dofinansowanie z inicjatywy porozumienie polskiej gry. W całości pokryte przez fundusz europejski The Farm 51, dobrze World War 3 czy Chernobylite. które otrzymali 6 milionów złotych na opracowanie, zautomatyzowanego systemu proceduralnego generowania efektów specjalnych z uwzględnieniem charakterystyki dźwięku i muzyki. Mamy też na przykład Studio Forever Entertainment, które otrzymało za to prawie 2 miliony złotych na pracę nad systemem rozpoznawania emocji do tworzenia efektywnych gier wideo ze spersonalizowaną rozgrywką. Ja nie chcę się czepiać, ale to brzmi jak tytuły prac licencjackich, ale co ja tam wiem? Ja tutaj pieniędzy nie rozdzielam. Grantu nie udało się uzyskać takim firmom jak Techland Bluebird, Dust. It's already inside you. Firma Valve wypuściła aktualizację do gry Half-Life 2 oraz wielu z przysiężonych z nią produkcji, który poprawia błąd obecny w grze od kilku lat. Na skutek różnych zmian w infrastrukturze firmy i platformy od 2014 roku niektóre postacie we wspomnianej produkcji straciły zdolność mrugania, a teraz mogą mrugać. Brawo Valve, reakcja po czterech latach błyskawiczna. Firma Ubisoft przedstawiła swoje najpopularniejsze marki. Na szczycie jest oczywiście seria Assassin's Creed, która rozeszła się w ponad 130 milionów egzemplarzy. Drugie miejsce uzyskało taneczne Just Dance, które sprzedało 70 milionów gier. Na miejscu trzecim jest Far Cry z 50 milionami sprzedanych gier. Kolejne marki to Splinter Cell czy Rayman. Gratulujemy, chociaż oczywiście nie było tutaj nagrody, to po prostu firma się chwali. Czas na nowinki ze świata Minecrafta w związku z imprezą Minecon. Dowiedzieliśmy się, że w najbliższej przyszłości Mojang chce odświeżyć krainę Nether, wprowadzając tam nowe biomy czy struktury. Gra otrzyma też cywilizację Piglins. W przyszłym miesiącu wystartuje wczesny dostęp do Minecraft Earth, mobilnej gry w stylu Pokémon Go. A teraz w telegronacie filmik otwierający Minecraft Dungeons, kooperacyjną grę o eksploracji lochów. Premiera tej gry odbędzie się wiosną przyszłego roku na pacetach i konsolach. Kto... A w Death Stranding usłyszymy głosy dziecka noszonego przez bohatera w pojemniku z głośnika umieszczonego w padzie z PlayStation. Kuszmary gwarantowane. Dzięki Kojima.